Wracam z kolejnego spotkania odnośnie praktyk. Coraz częściej zauważam, że firmy nie chcą mieć AI, tylko wolą mieć juniora, który umie w AI. I teraz dzisiaj faktycznie ta wartość pochodząca z juniora, który zwiększy elastyczność w zespole, który doda trochę energii i pomoże trochę seniorom zarządzać tymi mniejszymi zadaniami i nadać pewnej świeżości, nadać tempa, jest dużo bardziej kluczowa niż samo AI. Więc czy ja bym się dzisiaj obawiał, czy AI wytnie dzisiaj programistów? Myślę, że nie, że cały czas jest miejsce na to, bo pamiętajcie o tym, że za kilka lat dalej będzie senior potrzebny. Więc jak dzisiaj nie zainwestujemy w juniora, to nie będzie seniora za kilka lat. A z drugiej strony, czy AI będzie naszym klientem? Nie. Potencjalna młoda osoba, która dzisiaj pracuje nad tym produktem, potencjalnie będzie też klientem albo już jest tym klientem. Więc to, żeby rozumieć potrzeby dzisiaj młodych ludzi w firmach, jest dosyć istotne. Więc także życzę słonecznego, dobrego dnia. Szukajcie swojej drogi, pracujcie i będzie dobrze.